Cześć! Dzisiaj przepis na pyszną domową zupę pomidorową. Ja nazywam się Agnieszka i jestem dyplomowanym dietetykiem i moje przepisy są bardzo zdrowe. Gotuję zdrowo i przy każdym przepisie podaję, co takiego cennego wchodzi w skład danego przepisu. W tym przypadku, jeżeli chodzi o zupkę pomidorową, to najpierw przygotujemy sobie wywar. I co będzie potrzebne do tego wywaru? Otóż 2 litry wody, najlepiej przefiltrowanej, 2 korzenie pietruszki pokrojone, 2 korzenie marchewki również pokrojone, seler może być pokrojony, może być w całości, jedna cebula, kilka sztuk ziela angielskiego oraz kilka sztuk listka laurowego. Ja dałam 3. I co takiego cennego tutaj się znajduje? Otóż zacznę od pietruszki i selera, bo być może mało kto wie, że seler i pietruszka oczywiście, zawierają taki cenny składnik jak apigenina. A co to jest ta apigenina? No, apigenina jest to wyizolowany składnik z pewnych roślin, a między innymi z selera i z pietruszki, i wykazuje działanie przeciwnowotworowe i bardzo dobrze działa na raka piersi, ale wykazuje również skuteczność w przypadku raka skóry, tarczycy, białaczki, a nawet hamuje podział komórek niezwykle agresywnego raka trzustki. Także warto wpleść seler i pietruszkę w swoją codzienną dietę. Oczywiście marchewka zawiera karotenoidy, czyli takie antyoksydanty, które kapitalnie sprawdzają się w profilaktyce raka płuc. Natomiast cebula zawiera kwercytynę, która między innymi bardzo dobrze działa na problemy alergiczne, ale nie tylko. Wiadomo, że cebula również świetnie się sprawdza we wszelkich infekcjach. I teraz przechodzimy do przygotowania tej przewspaniałej domowej zupy pomidorowej. A ważne jest to, że zrobimy sobie swój własny, samodzielny wywar. Zupa będzie od A do Z zupełnie domowa, pyszna i zdrowa. Do garnka wlej 2 litry wody. Dodaj warzywa. Ja daję dosyć dużo warzyw, bo ja lubię bardzo treściwą zupę pomidorową, a im więcej warzyw, tym więcej tych cennych składników woda nam wyciągnie.
Przykrywam garnek pokrywką i nastawiam na taką średnią moc i gotuję 30 minut. Oczywiście ten czas gotowania liczymy od zagotowania się wody. 30 minut już minęło i teraz dolewam 500 ml pasaty pomidorowej lub przecieru pomidorowego. W przecierze pomidorowym, w pasacie, w koncentracie znajduje się likopen, bardzo cenny antyoksydant, który wspaniale wspomaga pracę układu krwionośnego. Dokładnie mieszam i gotuję około 10 minut. Po 10 minutach dodaję 2 łyżki słodkiej papryki, łyżkę suszonej bazylii. Jeżeli macie świeżą, również można ją wykorzystać. Jednak nie zawsze jest pod ręką, akurat nie miałam, więc wykorzystałam suchą, suszoną oraz kurkumę. A kurkuma to jest taki kolejny cudowny, naturalny lek. Praktycznie na wiele przypadłości ma przewspaniałe działanie antynowotworowe, przeciwzapalne, przeciwwirusowe, przeciwgrzybicze. I na moim kanale znajduje się również taki film, jak kurkuma na raka działa. To, że kurkuma nie zabija człowieka, tylko raka, bo celuje dokładnie w komórki nowotworowe. I taki film znajdziesz również na moim kanale. Tutaj przypięłam go w kartach na górze. Także jeżeli interesuje Was ten temat, a jest naprawdę warty zainteresowania, bo kurkuma spożywana codziennie w niewielkich ilościach naprawdę działa wspaniale przeciwnowotworowo, a wiadomo, że w tej materii profilaktyka jest na wagę złota, więc moje potrawy zawierają kurkumę. Ja po prostu kurkumę stosuję prawie do wszystkiego, do kanapek.
Do zup tylko należy pamiętać, że jeżeli bierzecie jakieś leki rozrzedzające krew, to należy zasięgnąć opinii lekarskiej z tego względu, że kurkuma właśnie ma takie zdolności do rozrzedzania krwi. No ja takich leków nie przyjmuję, zresztą nie przyjmuję żadnych leków, więc kurkumę spokojnie dodaję. I tak do łyżeczki dziennie spokojnie można spożywać w przypadku zdrowych osób, które nie mają przeciwwskazań. I teraz pogotuję jeszcze około 10 minut z przyprawami, a w międzyczasie ugotuję makaron. Jeżeli chodzi o makarony, to bezwzględnie należy wykorzystywać tylko ekologiczne, z tego względu, że zboża są nagminnie pryskane pestycydami. No i jedynie te produkty ekologiczne dają nam tam jakąś gwarancję czystości tego makaronu, ewentualnie zrobić samodzielnie, ale również z ekologicznej mąki. Także jaką wybierzecie opcję, no to już pozostawiam Wam i w międzyczasie, jak się zupka tutaj nam gotuje, gotujemy sobie makaron. Zupka mi tutaj dochodzi, a w międzyczasie gotuję sobie makaron. Oczywiście możecie użyć takiego makaronu, jaki najbardziej lubicie. Ja najbardziej lubię cienki, akurat do zupy pomidorowej. No i gotujecie według instrukcji producenta, jeśli wykorzystujecie makaron gotowy. Makaron mi się już ugotował i zupa również jest gotowa. Wyłączyłam z mocy, no i jeszcze trochę tutaj buzuje ta zupka. Poczekam, aż się trochę uspokoi, z tego względu, że będę chciała dodać śmietany, masła oraz natki pietruszki. Na tym etapie, już na sam koniec, po uprzednim spróbowaniu, oczywiście, jeżeli zupa będzie zbyt mało słodka, to można dodać jeszcze trochę cukru. Ja dodam ze 2 łyżeczki cukru trzcinowego. Zamiast cukru możecie użyć innego słodzidła, ksylitolu czy na przykład stevii. Tylko jeżeli cierpicie na IBS albo SIBO, to unikajcie ksylitolu, lepsza będzie stevia. I teraz zahartuję śmietanę. Musi być dobra, ekologiczna śmietana albo jogurt naturalny, bez żadnych dodatków, również ekologiczny albo z zaufanego źródła. To jest taka gęsta, tłusta, wiejska śmietana, więc muszę się trochę pobawić, żeby ją dobrze zahartować, żeby nie zrobiła mi grudek. Grudki i tak się pojawią, bo przy tej śmietanie kwaśnej To jest o wiele trudniejsze, jeżeli zdecydujecie się na słodką śmietankę, a nie radzę, bo te wszelkie kupne słodkie śmietanki zawierają nieciekawe dodatki, jakieś gumy guar, gumy ksantanowe, a to nie jest absolutnie wskazane do konsumpcji, moim zdaniem oczywiście. Także jeżeli chcecie zdrowo się odżywiać, no niestety trzeba będzie nauczyć się czytać składy. Wydaje mi się, że dobrze już ją zahartowałam. No i teraz powolutku wlewam. No i jednak grudki się pojawią, bo jak mówię, to jest tłusta, dobra śmietana. No i ona tak reaguje. Jeżeli macie taką dobrą wiejską śmietanę, to właśnie tak się dzieje przy tych byle jakich śmietanach tanich i tych słodkich, no to sprawa wygląda zdecydowanie prościej. Prościej również jest z jogurtem naturalnym, bo jogurt naturalny nie jest taki tłusty jak śmietana. No i teraz również dodaję łyżkę masła. A dlaczego dodaję łyżkę masła? Otóż z tego względu, że w towarzystwie tłuszczu likopen oraz karotenoidy z tej marchwi lepiej się wchłaniają. I likopen jest zdecydowanie lepiej przyswajalny na ciepło niż na zimno, na przykład z takich surowych pomidorów. To jest właśnie taki jeden z niewielu składników, który lepiej jest wchłanialny do naszych organizmów na ciepło. I na tym etapie oczywiście próbujecie zupę i jeżeli będzie dla Was za mało kwaśna, no bo w zależności od tego, jakiej pasaty czy jakiego przecieru użyliście, to można dodać koncentratu pomidorowego. I już zupełnie na sam koniec dodaję taką porządną garść natki pietruszki. To jest moja własna pietruszka z ogrodu, no bo pogoda dopisuje. I pietruszka zawiera żelazo oraz duże ilości witaminy C. Zawiera również trochę wapnia. I dodaję to na koniec, dopiero już jak wyłączę z mocy, żeby zachować jak najwięcej witaminy C, chociaż nie łudźmy się, witamina C bardzo szybko ginie pod wpływem temperatury, więc tutaj nie będzie ich jakichś większych ilości, no ale witaminę C pozyskujemy z surowizny. Tą zupkę sobie robimy na obiad, na zimowe i jesienne chłodne wieczory. I zaraz pokażę zupkę na talerzu. A tak wygląda zupka gotowa do jedzenia.
Oczywiście dodajecie sobie taką ilość makaronu, jaką uważacie za odpowiednią. Ja lubię dosyć treściwą zupę, bo ja jadam jedne dania, nie jadam dwóch dań, więc muszę się zupą najeść. Jeśli podoba Wam się taki sposób przedstawiania przepisów kulinarnych, dodatkowo z wartościami zdrowotnymi, z tymi składnikami ważnymi dla naszego zdrowia, no to zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego nie robicie, włączcie powiadomienia, aby być na bieżąco. Zapraszam do kolejnego filmu i do zobaczenia. Smacznego oczywiście, pa pa!